Kolejny przybłęda przybywa, by szukać bezpieczeństwa w objęciach Kalana. Witaj w Horcie, twierdzy kleryków. Twoja obecność oznacza, że oświecił cię sam Kalan. Otwórz się na nowe możliwości. Pozwól Kalanowi, aby cię nauczał.
Dobrze.
Twoje oddanie będzie wynagrodzone. Kalan dostrzega wszystko. Działaj w jego imieniu, a on zniszczy twoich wrogów.
Powiedz mi coś więcej o Kalanie.
Zanim kometa zmieniła oblicze Magalana, prorok Arwid przewidział niebezpieczeństwo. Otrzymał tę wiedzę od Kalana i próbował ostrzec lud Magalana przed nadchodzącym koszmarem. Nakazał im odrzucić rzeczy doczesne i rozwinąć poszukiwania wiedzy. Każdy miał poszukiwać czystej wiedzy, starać się być jak najsilniejszy, najsprawniejszy i najbystrzejszy. A zatem Kalan przybył do ludzi i obiecał, że jeśli będą tak postępować i razem uda im się odkryć drogę do nieskończonych niebios, wtedy ocali ich przed nadchodzącym cierpieniem. Ale oni nie posłuchali. Kometa zniszczyła więc całą cywilizację, jaka znajdowała się tu, na Magalanie. W tej chwili, aby stawić czoło niebezpieczeństwom, które jeszcze na nas czekają, musimy słuchać słów Kalana i rozumieć jego mądrość. Jedynie w pełni oczyszczeni mamy szansę dostać się do nieskończonych niebios. I jedynie w nieskończonych niebiosach będziemy widzieć wszystko. Musimy zaufać Kalanowi.
Gdzie niby Kalan ma was zabrać?
W górę ku nieskończonym niebiosom, tam, gdzie wiedza jest najważniejsza. Ujrzymy tam wszechświat takim, jakim jest naprawdę. Ścieżka wiodąca ku oświeceniu jest trudna. Jedynie ci, którzy naprawdę są godni, otrzymają błogosławieństwo Kalana. Wejrzyj w głąb siebie, zaufaj moim słowom. Niechaj poprowadzą cię w chwilach, które nadejdą.
Kim jesteś?
Zwą mnie Oswald. Gdy odnalazł mnie brat Rainer, byłem studnią cierpienia, ślepy na to, kim mogę się stać. Rainer podniósł mnie z kolan. Dał mi cel w życiu. Teraz głoszę nauki, które ocaliły mnie przed całkowitym unicestwieniem. Liczę na to, że słowa te ocalą innych, że ocalą całego Magalana. Zapraszam cię zatem, bracie, abyś dołączył do nas i zaczął rozważać nauki Kalana.